Cześć siemanko moi kochani, z tej strony Pantan. Ym, tak jak obiecałem, zaczynam nową serię, z, tym razem z Mortyriusza S dwa, jest to serwer Easy, y, trzysta pięćdziesiąt leveli, bardzo właśnie fajnie zainteresowało. Y, także, mm, moi drodzy, co może na początku o serwerze, co dodali, y, admini, tak, y, jakie fajne nowe zmiany. Ym, po pierwsze, administracja myślę, że jest ogarnięta, to naprawdę. Y, no bo gdyż, y, grałem sobie, moi drodzy, dzisiaj, wbiłem ten piąty level, żeby tam nie ekspić na tych pieskach, bo wszystko było zajęte, więc sobie jakoś tam <clears throat> ten piąty, piąty levelik, przepraszam za przejęzyczenie, wbiłem. Ym, wziąłem skille, dostajemy, jak widzicie, skille wszystkie na P, fajnie, tak. Ym, moi drodzy, co mi się bardzo tutaj spodobało, gdy wbiłem, y, magazyn Item Shop, y, magazyn, y, A F K, tak, czyli to chyba myślę, jak jesteśmy A F K, żeby nas nie, y, wywaliło. Y, księga teleportacji, okno statystyk, fajnie to wszystko wygląda. Y, okno statystyk, y, zamiana E Q. Mm, nie wiem, o co to jeszcze chodzi, ale dobra. Mm, tabela bonusików, to normalne, blokada expa, bonus switcher, czyli możemy sobie naprawdę łatwo średnie, y, wbić. Y, moi kochani, y, myślę, że admin jest, wiem tutaj słowa, tak? Myślę, że doceniają youtuberów, którzy prezentują ich serwer, gdyż napisałem do jednego z adminów, yy, wpisałem w sprawie YouTube i on powiedział, że będzie na przykład oceniał filmiki na przykład serwera. Pokażę wam exp, także myślę, że naprawdę, y, admin jest w porządku, to się okaże dopiero, tak? Mm, ale myślę, że właśnie ten admin, y, zapomniałem teraz nazwy, ale jest ogarnięty, gdyż widziałem tam komentarze o nim i naprawdę wszystko wygląda fajnie. Y, Pokażę wam exp na piątym levelu, tutaj na pieskach. No widzicie, zawala, zawala ten exp. Y, trzysta pięćdziesiąty, dokładnie chyba jest tutaj level zwiększony. Mm, I moi drodzy, z właśnie tych stworków lecą żółte futrzaczki, czerwone futrzaczki i za to możemy na przykład dostać kasę, y, żółte roski na przykład, szybkość atak. Naprawdę fajna sprawa. Ym, dobra, lipny exp ma osiemdziesiąty level chyba w godzinę. Ym, w godzinę, ale myślę, że serwer jest fajny. Będziecie mieli, ym, link do prezentacji na N P C Forum właśnie z tego serwera. Ym, patrzcie, jak szybko w ogóle już bije metki. Myślę, że to właśnie aura na P, bojowiec, tak? To nie hard, ale, y, grałem na wszystkich hardach na P L-u. Y, awansujesz le-, na level, y, który to? Chyba dziesiąty, dziesiąty dokładnie. Y, moi drodzy, najpierw drop z metinów.
Smoczy, surowy smoczy szafir, diament, onyx, jadeit, buty Feniksa, także myślę, że to będzie już ta, te pierwsze butki do ulepienia. Czemu nakręcam z tego ten? Po pierwsze, podoba mi się administracja na tym serwerze. Po drugie, podoba mi się system ulepszeń tutaj. Moi drodzy, ale najbardziej co doceniam właśnie w takich serwerach, to nawet te takie nowości, tak tutaj, jakieś futrzaki, T P O, to też było na Balmorce, na Balmorce było, gdzieś to tam jeszcze było, także spoko, te punkty pewnie się później na P D K wymieni czy coś takiego. Ze względu na serwer Easy, że to jest, dodaję sobie wszystko w właśnie, moi drodzy, w witalność, czyli w P Z-a, żeby mieć go coraz więcej, bo później tam w lochu nobodym, myślę, że na serwerze Easy i tak będzie łatwo, ale szlak. Okej, idzie. Myślę, że na serwerze Easy i tak nie będzie żadnego z tym problemu. Mm, no ale i moi drodzy, mam taki problem. Kupiłem ten nowy mikrofon, kupiłem nowy mikrofon, dałem chyba za niego pięćdziesiąt coś złotych. Taki mikrofon, co tak stoi, <laughs> stoi, bez skojarzeń. Kupiłem właśnie taki mikrofonik sobie i właśnie, o, i tu lecą właśnie takie kół, ale mój, kupiłem mikrofon, kurwa, nie działa. Przepraszam za przekleństwo, ale nie działa. Chciałem właśnie nakręcić, żeby nie było słychać muzyki czy coś takiego, bo naprawdę kolega polecił ten mikrofon, jest po prostu fajnie do nakręcania filmików. Kupiłem ten mikrofon i on nie działa, ale to chodzi o sterowniki, także kolejny filmik myślę, że już będzie z tym mikrofonem. Nie miałem czasu, bo zobaczyłem, że właśnie taki serwer, że tak powiem, startuje. Surowy, smoczy onyx, to są, moi drodzy, właśnie te tutaj, na przykład taki odporny na strzały, tak, to to będzie wszystko potrzebne na te późniejsze, że tak powiem, levele, tam będziemy sobie chcieli expić czy coś takiego. Nie wiem, po co mi przepustka za bardzo. No, ale dobra. E, dobra, moi kochani, o przepraszam, S M S mi przyszedł. E, przepraszam, czyli w nocy serw wyłączony będzie. Pewnie jakieś takie konserwy będą, tak. E, także bez problemu. E, dobra, e, to mamy wszystko, co by się przydało. Budki gdzieś tu mieliśmy. O, tutaj. E, co mi się jeszcze bardzo podoba, co naprawdę dziękuję adminowi, że coś takiego dodał, po prostu kocham takie coś, że jest y, tutaj dodany aż pięć stron ekwipunku, także naprawdę to jest y, ładnie. Y, moi drodzy, y, taki filmik będzie dłuższy, tak, jest już to trzeci mój odcineczek na moim kanale. Y, dużo, dużo, naprawdę dużo odcinków, mam czas, będę kręcił właśnie z tego serwera.
Także bez problemu. Moi kochani, yy, myślę, że... O, tutaj są właśnie te potki. W ogóle na start sobie dostajecie mocy po pięćset tego. Yy, dobra, gdzie tu jest w ogóle księga teleportacji? Ogarnę serwer i później naprawdę będzie yy, to spoko. Yy, Narfel M dwa to jest, moi kochani drodzy widzowie, Gino. Yy, a to drugie to jest... Yy, no redki, tak? Redki. Yy, to są redki. Przepraszam za telefon. Mm. Także tak, kochani, yy, no żeby tu tak nie było, yy, naprawdę serwer jest yy, tak opchany. Yy, tu na przykład jest fajnie to zrobili liczba online ludzi. Jest w tej chwili yy, ludzi online dwieście osiem. Także naprawdę to jest wluj, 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 wluj. Yy, dobra. Moi kochani, idziemy sobie, ale myślę, że tu... O kurczę. No dobra, spokojnie. Załączamy sobie aurę. No i nawalamy salta. Bierzemy słocika na pełnej pompie. Tak jest, kochani. Co do wygrania tam E Q, tego na P L-u, oczywiście będzie, ale tak pomyślałem, jak będzie więcej subskrypcji, bo E Q myślę jest warte, a nie opłaca mi się jak zgłosi się dziesięć osób, także czy będą te subskrypcje, oczywiście E Q z tego serwera także będzie do wygrania. No ale to na pewno trzeba się starać, żeby coś tu zdobyć. Myślę, że doładuję te S M-y, kupić takie bao bao ofensywne, no bo bao bao się, że tak powiem, ofensywnie przyda. Fajnie widzicie, X P idzie, lubię takie serwery, nie tak, że ubiję jednego spota i mam pięćdziesiąty level, wolę tak sobie też poexpić, także naprawdę, ok, dwadzieścia P O, co dziesięć leveli dostajemy, co mi się bardzo też spodobało. Miałem coś tutaj mówić, co mi się bardzo spodobało. O, tutaj konik, wchodzimy, schodzimy, tak? Nie, że będziemy szukać kurcza tutaj, że tak powiem, w ekwipunku z sześciu stronach właśnie ym, konia, po prostu mamy konika tutaj. Yy, zaraz sobie wbijemy trzydziesty level, także pójdziemy sobie yy, może yy, wymiksować jakiegoś fajnego riba. Może wejdą od razu jakieś fajne średnie. Yy, przecież dam tylko po prostu normalnie, żeby wygrać, yy, przepraszam, żeby tam tutaj jest bonus yy, switcher, yy, tak to się jakoś tak mówi. Nigdy tego nie używałem, także yy, nie wiem, na P L-u zawsze się męczyłem, na innych serwerach tak samo, także <clears throat> nie wiem jak się to czyta. Um, dobra. I kochani, już levelik dwudziesty drugi, ym, także na pompce. Y, bardzo wam dziękuję. Na mój kanał już, kochani, przybyło pięćdziesiąt osiem subskrypcji. Mnie to naprawdę motywuje do, lepsze, do robienia lepszych filmików. Ym, jak macie pomysł na przykład, czym mógłbym nagrywać te filmiki, ym, Jak je robić? Już mówiłem, że głośniczek kupiłem, także z głośniczkiem myślę, że nie będzie problemu. Yy, tak, także naprawdę yy, będzie to spoko, tylko po prostu nie wiem, czy wam to odpowiada, czy nie. Po prostu chcę wiedzieć, tak, bo ja to robię dla was yy, i chcę robić te filmiki coraz lepsze, tak? Yy, dobra. Yy, kurczę, tutaj ładnie. Przeszywka, czyli ładne, będę tutaj miał jakieś te bonusiki takie do P V P. Czemu body? Na serwerach easy, jak tam grałem sobie nieraz, moi kochani, grałem mentalem. Mental jest no, znacznie lepszy, myślę, moim zdaniem przynajmniej. Nie każdy musi się z tym zgodzić, oczywiście do P V P, tak? I moi kochani, powiem tak, jeśli miałbym na przykład, bo to jest pierwsza postać, tak? Pierwsza postać i miałbym ogarnąć sobie jakieś ulepy. Myślę, że mentalem, no nie uciągnę tutaj tak dużo spotów. Ja coś tam w ogóle czytałem, że to jest trzysta pięćdziesiąt leveli, czy coś takiego. Tak, trzysta pięćdziesiąt leveli. A no, exp idzie wolno, ale ja się tym nie przejmuję. Eee, żeby nie przeciągać, wbijemy sobie, moi kochani, tylko levelik trzydziesty. Wymiksujemy sobie jakiegoś fajnego, że tak powiem, ripka, tak, bo z konia nawalam. No i myślę, że pójdziemy, pokażę wam tylko jeszcze jak, jak idzie exp, że tak powiem, na bot. Myślę, że damy radę na luzie. Przepraszam, że ja tu w ogóle tak na przykład myślę, że nie wiem, nie dam rady na serwerze easy. No ale mogę tak sądzić, gdyż, tak jak mówię, gram na serwerze, przecież ja z wami piszę. Dobra. Admin naprawdę jest cały czas, yy, także na luzie. To, co bardzo mi się spodobało, yy, admin po prostu do mnie napisał, gdy wbiłem na serwer, od razu odpisał. Yy, <clears throat> odpisał, że właśnie, kochani, yy, będzie na przykład, nie wiem, bo myślę, że admin ma coś na pewno subskrypcji też kanał, dlatego yy, wyszła ta dwójka, yy, bo była ta jedynka, ale nie spodobała mi się za bardzo. Yy, wyszła dwójeczka i kochani, no napisałem do admina, admin od razu napisał, że yy, będzie on systematycznie wchodził na YouTube i sprawdzał te filmiki, yy, jaka jakość jest na przykład filmiku, czy coś takiego. Mnie to naprawdę cieszy, yy, a szczególnie motywuje mnie to, yy, gdy, kochani, yy, wchodzę sobie na przykład rano po dwóch filmikach dopiero, wchodzę sobie na kanał, a tu jest pięćdziesiąt osiem subskrypcji, yy, na filmiku w luj wyświetleń, bo sto pięćdziesiąt, mówię w luj, bo dopiero zaczynam tą swoją przygodę na YouTube, yy, i naprawdę mnie to, kochani, motywuje. Yy, Także jeśli możesz, zostaw tą subskrypcję, bo ciebie tak naprawdę to nic nie kosztuje, a mnie to motywuje. Ym, kochani, co będzie yy, filmik? Yy, będzie z ulepszania właśnie. Yy, na pewno będą, yy, że tak powiem, raty polepszone, drop, także będziemy sobie yy, polepszać w następnym filmiczku już myślę. Yy, dzisiaj nockę chyba walnę sobie, bo naprawdę warto, yy, ale coś tam czytałem, że ma być właśnie serwer off yy, w nocy, yy, no bo pewnie trwają jakieś, że tak powiem, tam prace, tak? Czyli, mm, że tak powiem, no to też na pewno muszą coś dodać, żeby po prostu nie na przykład te raty, bo naprawdę, no widzicie, na serwerze easy trzydziesty level yy, wbić to jest naprawdę masakra. Czekajcie, ja się tak dla pewności, jaki tutaj max level. Tak, napisałem. Zaraz zobaczymy, co ludziska odpiszą. trzysta pięćdziesiąty. trzysta pięćdziesiąty, moi kochani, czyli nie to, że się pomyliłem i że nie grałem na serwerach easy i nie wiem, jaki jest max level. Yy... O, przepraszam. Yy... Nie, bo trochę wolny exp. Yy, no i kochani, myślę, że właśnie na trzysta pięćdziesiąty level yy, właśnie jest po prostu słaby ten exp, dlatego to napisałem, tak? Yy, dobra. Otwórzmy sobie duży karaś, nie wiem po co to leci, nie wiem, może na przykład są jakieś ulepszenia czy coś takiego, nie wiem, kochani. Yy, także nie będę się wypowiadał. Dobrze, trzy levele, moi drodzy. Yy, no tak mówili, że tam, że admin napisał, że zwiększy właśnie doświadczenie po tym dzisiejszej aktualizacji, bo to pewnie coś będzie, nie wiem jak to się nazywa, aktualizacja, jakieś dodanie, coś, po prostu będzie większy exp, także yy, no serio fajnie. Yy, naprawdę myślę, że jeśli jutro na przykład yy, wbiję tak sobie level siedemdziesiąty piąty, to kupię właśnie sobie to Bao Bao, bo Bao Bao, moi kochani, na miesiąc kosztuje jedenaście złotych S M S-em. To naprawdę nie jest dużo, yy, no a na pewno się taka, że tak powiem, yy, yy, taki pecik, że tak powiem, przyda, tak? Także naprawdę to też fajnie dali, że yy, tanio, bo yy, że tak powiem, <clears throat> na serwerach takich hard, no to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych S M S-em, także to jest naprawdę max. Yy, co, moi kochani, ja sobie zrobię, gdy nie będę nakręcał? Yy, wbiję sobie, myślę, jak levelik siedemdziesiąty piąty, tak, siedemdziesiąty piąty, yy, siedemdziesiąty piąty level, zrobię sobie te misje, questy wszystkie. Tu nie wiem, co tu są jakieś do kapitana, wszystkie kapitana, metinologia, strażnik wsi, także na luzie. E, moi kochani, co jeszcze? E, po prostu czemu nie robię jakiś ucinek czy coś takiego? Po prostu cały czas mówię, chcę wam coś powiedzieć, tak? Dlatego nie robię tych urywek.
Ym, tak, wbijemy sobie trzydziesty level, y, pójdziemy do M dwa, kupię tego rybka i zakończymy filmik, a po prostu pokażę przecież wam w kolejnym f-, filmiku, jak go wymiksowałem, bo to będzie chyba takie lepsze. Y, jak widzicie, moi kochani, ten exp na tym levelu jest naprawdę słaby. Tutaj admin musi coś zadziałać, bo masakra. Y, I moi kochani, y, szukam jakiegoś fajnego intra. Y, oczywiście, jeśli ktoś robi za darmo, także dziękuję mu. Yy, zapraszam go, żeby serdecznie ze mną do gry. Yy, albo no na przykład jak ktoś tam woli, nie wiem, ten, to wyślę oczywiście S M S a, tak? Bo no myślę, że intra po piętnaście złotych przynajmniej myślę S M S-em schodzą, tak? Także szukam intra. Yy, na dole będziecie mieli, że tak powiem, yy, link do prezentacji Mortyriusza S dwa, yy, czyli drugiego serwera. Yy, My w drugim filmiczku będziemy się widzieć już, myślę, tak na levelu siedemdziesiątym. Yy, Trochę wam też powiem, co zrobiłem, coś takiego. Yy, Pokażę, jak właśnie, yy, wymiksowałem sobie tego rybka. Yy, Wbijemy sobie siedemdziesiąty piąty i ofensywne zakupimy, że tak powiem, bao bao. Yy, Czemu mnie to kręci tak bao bao? Yy, Gdyż oglądam, yy, Deni Troniaka i on tak to fajnie mówi, kurwa, ciebie to już bao bao. Jak tam na przykład dzwoni, o Jarku zadzwonił ostatnio, tak, i tam mówi, że coś tam się zgubił, czy coś w Gdańsku i mówi, że panią to już na serio bao bao. No, także bao bao, nie że fubu czy coś, fubu so much. Dobra. Yy, kurwa, te futrzaki mi lecą już na drugą stronę w ogóle. Będę musiał to jakoś sobie zrobić, ale nie, myślę, że exp jest, yy, jak na razie spoko, <clears throat> bo ile to mi zajęło dokładnie piętnaście minut, coś koło tego, no to trochę masakra. Ale ja też wolę taki exp, bo naprawdę jakbym miał tutaj nabić, są takie serwery easy, tutaj nabić level sześćdziesiąty, ten dwa, no to przepraszam bardzo, yy, no nie dla mnie takie serwery. Po prostu chciałbym, żeby tak do sto dwudziestego expiło się fajnie, bo rozumiem, przepraszam, rozumiem, że jeśli jest level maksymalny dwieście pięćdziesiąty, to bez problemu, tak? Taki exp może być. Ale jeśli maksymalny level jest trzysta pięćdziesiąty, moi drodzy, no to tutaj trzeba naprawdę się zastanowić, bo, y, masakra. Y, fajne naprawdę tutaj na tym fajnym serwerze będzie, y, pojedynki P V P. Też na pewno odcineczki będą z P V P. Także tak, kochani, y, kolejny już odcineczek będzie z ulepszania, myślę. Nie, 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 nie. Kolejny odcinek będzie tak level siedemdziesiąty, zakupimy sobie bao bao, pójdziemy tam gdzieś sobie expić, bo nie wiem gdzie jeszcze będziemy. Yy, o, wbiliśmy trzydzieści P O, fajnie. Yy, także no moi kochani, ja się z wami już na tą obecną chwilę żegnam. Yy, zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Yy, daj łapkę w górę, yy, no albo zostaw jakiś komentarz, tak? Yy, dobra, moi kochani, widzimy się już w kolejnym filmiku. Yy, filmiki z tego serwera będę dodawał co dzień lub co dwa dni. Także yy, trzymajcie się wszyscy. No i cześć, pompa.